Kierowca autobusu miejskiego wypuścił mnie, nie wiem, gdzieś przed jakimś rondem, skrzyżowaniem, w ogóle nie na przystanku, bo stwierdził, że będę miała bliżej do zoo. Stąd. Miły facet swoją drogą. No i patrzę na ten mur od zoo i nie jest to specjalnie jakoś rewelacyjnie chronione. W zasadzie te kolce przy ogrodzeniu są skierowane do wewnątrz, czyli właściwie można by z zewnątrz łatwo wejść do środka bez biletu. Nie wiem, czy to ochrona jest przed ludźmi, żeby nie wchodzili do środka bardziej, czy przed zwierzętami, żeby zwierzęta nie wychodziły na zewnątrz. No i idę sobie dalej wzdłuż rzeczki, po której pływają kaczki i tego murku. Dzisiaj jest zniżka wejściowa dla wszystkich, więc korzystam sobie ostatni dzień mojego pobytu w Zamościu.